Witam ponownie. Robota skończona, podkarmiaczki założone, inwert dodany, paski i, i też polewanie kwasem szczawiowym tam, gdzie mi pasków zabrakło, żeby jeszcze jakieś już te leczenie było. Za, za niedługo wejdzie już takie konkretne leczenie. Widać tam sporo pszczoły jest, bo skasowałem jeden ul. Matka prawdopodobnie się nie unasieniła. Generalnie trutówek nie było, czerwiu też było zero. Przejrzałem raz ramki, nie znalazłem matki. One były, tu był jeszcze jeden ul między nimi, były na półtorej korpusa. Jak to by zacieśnił, to pewnie gdzieś tak z siedem ramek pszczoły na czarno. Nie było trutówek, więc sytuacja taka, mogła być tam matka e, jakaś e, nieunasieniona. Dzisiaj w tym roku coś jest takiego specyficznego, szczególnie z jedną serią e, matek od jednego hodowcy, że matki, e, no matki albo są wymieniane jak czerwią, a też sporo matek nie czerwi. E, jest unasieniona, jest gruba, e, a nie składa jajeczek i nie wiem, i tak na początku zastanawiałem się, że nie ma pożytku po prostu, najprostsza przyczyna, więc y, zostawiałem to i czekałem, dawałem dawkę, czy tam jakieś ciasto. Teraz już leci normalnie inwert, y, bo ja te pierwsze dawki zawsze daję inwertem. No ale to nic nie pomaga, matki nie ruszają niektóre, więc y, idą do kasacji. No i w tamtym ulu widziałem, że tych trutni było sporo, mimo tego, że trutówek nie było, bo żadnego jajeczka w żadnej komórce nie było. Dużo pierzgi, więc yy, mam niby odkłady tu niedaleko na pasiece, ale nie chciało mi się nawet z tym bawić. Generalnie zmniejszam trochę liczbę rodzin, żeby mniej było trochę tej pracy. Yy, mogłem wcześniej połączyć sporo tych rodzin, te, które się po nie unasieniały przed lipą, no ale yy, teraz dopiero takie wnioski wyciągnąłem. Yy, Więc nie bawię się z jakimś podawaniem tam matki, czy próbą tego ratowania, bo, no bo to się nie opłaca w sumie, można tak w skrócie powiedzieć. Rodzin jest sporo i tak mam zmniejszać. Jakby ktoś chciał kupić rodziny, to czy odkłady w różnej sile, w różnej cenie, to zapraszam. Selekcja już matek jest zrobiona, zostawiam to, co jest, to, co czerwi bardzo ładnie. Więc tak jak teraz zakładałem paski, to jest już ostatni toczek, na którym, na który przeglądam, tak? Na każdym jakby już jest sytuacja mniej więcej opanowana, dostały dawkę inwertu. Teraz dostają te, co miały mało, tak jak jakiś tam tutaj był K B czy coś, no to one miały bardzo mało pokarmu. No to dostały tak nawet pewnie z pięć litrów inwertu.
Pozostałe dawałem te, co w gnieździe, bo niektóre to nawet sporo jeszcze pokarmu w gnieździe miały. Na ramce pracy, bo ramkę pracy też wyciągałem, więc na ramce pracy jeszcze gdzieś tam jakiś był nakrop, to, to było tego, dostawały wiadro na trzy ule. Czyli to jest jakieś pięć kilogramów syropu, tego trzy do dwóch, tak, bo inwert można tak interpretować. No to, to im powinno na jakiś czas starczyć. Siła jest tutaj w porządku, nie ma jakiegoś osłabnięcia rodzin, czerwi też większość rodzin ładnie. Jeszcze jedna tutaj matka chodzi, tegoroczna, właśnie z tej samej serii co tamta, ten ul wcale nie miał. Matka tutaj chodzi, zachowanie pszczół było normalne. Czerwiu tak szybko przejrzałem, nie było wcale, no ale matka jest normalna, więc one były podawane, już miesiąc minął, tak, no to powinna czerwić. Tylko tutaj nie było dużo pokarmu. Dużo pierzgi miały, ale nie miały dużo pokarmu, więc jeszcze daję jej szansę. To jest akurat ten tutaj przekręcona cegła. Daję jej szansę. Jak dostanie ten inwert, to, to skontroluję przed kolejną dawką, jeśli się nic nie poprawi. No bo tutaj raczej przerwy w czerwieniu, no teraz jest tam, teraz nie ma przerwy, ale pszczoły jest, pszczoły jest bardzo dużo, jak na rodzinę produkcyjną przystało. Znaczy nie czerwiu, pszczoły, pszczoły jest dużo, czerwiu nie ma wcale. Więc, więc zostawiłem to tak. Nawet jeśli byłyby jakieś rodziny tutaj słabsze, no to wtedy bym się nie zastanawiał i to łączył z czymś, ale tak jak widać tu teraz po lotach, te pszczoły tutaj wiszą i też musiałem, jak zamieniałem to korpusami, bo teraz pół korpus suszem jest na dole, później jest gniazdo i tutaj podkarmiaczka. Więc już jest przygotowana rodzina do zimy, poduszka powietrzna, gniazdo właściwe i tutaj jest podkarmiaczka u góry, już do zakarmiania teraz zimowego. Więc jak zmieniałem tą konfigurację, więc musiałem uważać, żeby no, jak najmniej tych pszczół pognieść, albo najlepiej wcale, czy z dennicy, bo na dennicy dużo pszczół jest, między korpusami, więc no tak, no jest ta siła, mi się wydaje, odpowiednia, jak na tą porę roku. Jak na tą porę roku jest siła bardzo ładna, no bo jesteśmy koniec sezonu, ta pszczoła lotna jest, bez, jest okres bezpożytkowy już trzy tygodnie. Rzadko się zdarza, że jest na zero. Mimo tego, że tutaj coś tam jeszcze tam kwitło, teraz tam niedaleko jest ten pasieczysko, gdzie tam ten nostrzyk kwitnie, przegorzan, jest tam dużo ostru, osty, ostropest, ale to jest jakby taki Nie ilości towarowe, tak? Nawet jakby były ilości towarowe, to, to w tym terminie tutaj w centrum te rośliny nie nektarują. No dostały teraz syropu, więc iloty się uruchomiły. No i tutaj pszczoły są spokojne. Mogę sobie chodzić normalnie i nic się nie dzieje. Nie tak jak na gryce. <laughs> Mimo tego, że jakichś tutaj zapasów wielkich w gnieździe również nie było. Bo niektóre, tak jak ten K B, nie miał wcale zapasów w gnieździe. One takie nawet ospałe już były, czyli tam no, trochę głodówkę mogły mieć. No ale dostały teraz, dostały, no bo Buckfast ma to do siebie, że to są do, w, jed, w niektórych przypadkach są bardzo dobre cechy, czyli że ma miód nad głową, w, w gnieździe nie będzie miał wcale miodu. No i czerwi bardzo intensywnie, więc czerwiu jest dużo, pokarmu mało, pewnie tylko na swoje potrzeby, a jak gorsza pogoda, no to trochę głodowały. Ale teraz dostały one, te dostały akurat no dużo, <laughs> bo dostały tak pewnie z sześć litrów, sześć, siedem, no prawie pełna podkarmiaczka jest, bo tutaj akurat zrobiłem tak, że jak trzy ule były tutaj, no to dostały tą jedną trzecią wiadra i później jedną trzecią wiadra z drugiej strony, czyli z, powiedzmy zero przecinek sześć wiadra. No, no to dostały jakieś sześć siedem litrów, więc im to powinno teraz jak najbardziej Buckfastowi wystarczyć. Chociaż tu są jeszcze inne Buckfasty, jest K B i chyba jakieś są P S jest tutaj w którymś ulu, tak jak patrzyłem na ulach, gdzie notatka jakaś była, to tam pokarmu miały. Ten akurat jakoś wyjątkowo sobie zostawił mało w gnieździe. Dobra, to by było koniec na dzisiaj. Wracamy do domu.